Witam Was bardzo serdecznie. Witam w kolejnym odcinku. Na wstępie ogromne dzięki za to, że jesteście nadal ze mną i słuchacie moje materiały. Wiem, że przez ostatni tydzień nie było nowego odcinka, za co przepraszam, ale niestety inne sprawy prywatne pochłonęły moją uwagę, żeby nie powiedzieć, że zburzyły mój dotychczasowy komfort. Ale już jestem i dziś mam dla Was coś konkretnego, temat, który może wielu z Was zainteresować. Dzisiaj będzie, słuchajcie, o kasie, a dokładnie o pieniądzach, które MON rozdaje studentom. I to nie jakieś drobne, tylko konkretne kwoty, które na pewno rozwiążą problemy związane z decyzją, czy studiować, czy nie, no i oczywiście ewentualnie za co. Chodzi, słuchajcie, o 3000 zł miesięcznie, więc nie tak mało.
Wysokość stypendium kształtuje się na poziomie połowy uposażenia żołnierza odbywającego dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. Na dzień dzisiejszy wynosi to 3000 zł miesięcznie. Ono jest wypłacane na okres właśnie pobierania nauki zgodnie z programem nauczania. W skali 5 lat jest to około 150 tysięcy złotych.
A kto może je dostać? Jakie są warunki? Jak wygląda cała procedura? Jeśli jesteś studentem albo planujesz studia lub masz w rodzinie przyszłego studenta, koniecznie słuchajcie dalej. Dla kogo jest wojskowe stypendium? No właśnie, czy każdy student może liczyć na te pieniądze? No niestety nie. Ten program jest skierowany do bardzo konkretnej grupy osób. Stypendium jest przeznaczone dla osób, które rozpoczynają studia w roku akademickim 2025-26, studiują na uczelni cywilnej, niewojskowej, wybierają jednolite studia magisterskie lub studia pierwszego stopnia, ale pod warunkiem, że później kontynuować będą ten sam kierunek na magisterce. No i ważne, po studiach chcą zostać żołnierzami zawodowymi. A dlaczego jest to takie ważne? Powiem o tym nieco później. Czyli jeżeli jesteś po maturze, którą zrobiłeś w tamtym roku lub wcześniej, albo w tym roku kończysz szkołę średnią, zaczynasz studia i myślisz o przyszłości związanej z wojskiem, to ta opcja może być właśnie dla Ciebie. A ile można dostać? No dobrze, przejdźmy do tego, co najważniejsze, czyli ile można zgarnąć kasy. Stypendium, słuchajcie, wynosi 3000 zł brutto miesięcznie, co stanowi połowę wynagrodzenia szeregowego zawodowego. I tu pauza, uwaga, zobaczcie, ile zarabia szeregowy zawodowy. Jeśli masz mniej niż 26 lat, to ta kwota oczywiście jest zwolniona z podatku, czyli całość tej kwoty wpada na Twoje konto. Stypendium jest wypłacane przez cały okres studiów, więc jeżeli studiujesz 5 lat, to dostajesz około 150 tysięcy złotych w sumie. No i jak? Brzmi dobrze? Ale jak zawsze trzeba spełnić określone warunki.
Program stypendiów Ministra Obrony Narodowej adresowany jest do studentów, którzy rozpoczynają jednolite studia magisterskie lub też studia pierwszego, a następnie drugiego stopnia. Po ich ukończeniu uzyskują tytuł magistra bądź też magistra inżyniera. No i w trakcie pełnienia studiów otrzymują stosowne stypendia.
Jakie kierunki studiów obejmuje program? Tu nie ma już pełnej dowolności. MON nie rozdaje pieniędzy każdemu studentowi, tylko tym, którzy studiują kierunki uznane za kluczowe dla wojska. A jakie to są kluczowe kierunki dla wojska? Elektronika, elektrotechnika, telekomunikacja, automatyka, robotyka, mechatronika, energetyka, cybernetyka, teleinformatyka, optoelektronika, biologia, biochemia, chemia, analityka medyczna. Gdzieś tutaj, słuchajcie, rozpiszę wszystkie te kierunki. Może któryś z tych kierunków będzie właśnie ten, w którym Wy gustujecie. W sumie mamy do dyspozycji ponad 20 kierunków, pewnie znajdziecie coś dla siebie. Czyli jeśli wybierasz na przykład informatykę, prawo czy psychologię, to niestety ten program nie obejmie Ciebie. Ale jeśli planujesz studia na jednym z powyższych kierunków, o których mówiliśmy, masz szansę na to, żeby dofinansowanie otrzymać. Chcesz zgarnąć te 3000 miesięcznie? Musisz spełnić kilka formalności. Oto jak wygląda cały proces krok po kroku. Słuchajcie, krok pierwszy, bardzo prosty krok, trzeba złożyć wniosek. Najpierw musisz złożyć wniosek do szefa Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji. Można to zrobić przez dowolnie wybrane Wojskowe Centrum Rekrutacji, które znajduje się w każdym województwie i na pewno je znajdziesz, bo jest ich w Polsce aż 89, także myślę, że nie będzie to dla Ciebie wielki kłopot. Drugi krok, do wniosku trzeba dołączyć zaświadczenie z uczelni, która potwierdzi nazwę uczelni, kierunek studiów, który musi być zgodny z wcześniejszymi kierunkami, o których gadaliśmy, czas trwania studiów, uzyskany tytuł po zakończeniu nauki. Krok trzeci, tu jest istotny wniosek, który musisz złożyć o dobrowolną zasadniczą służbę wojskową. I to jest kluczowe. Przed rozpoczęciem drugiego roku studiów musisz odbyć szkolenie podstawowe w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. O tym będziemy sobie mówili w innym materiale, ale o tym warto pamiętać. Wniosek na kurs oficerski po studiach to jest czwarty krok i po zakończeniu studiów MON wymaga, żebyś poszedł na kurs oficerski. Prosty kurs, by docelowo zostać żołnierzem, oficerem Wojska Polskiego. Piąty krok, wniosek o powołanie do służby zawodowej i to już jest na koniec, po kursie oficerskim składasz wniosek o powołanie już do zawodowej służby wojskowej. I uwaga, masz czas tylko do 31 sierpnia tego roku na złożenie wniosku. Także czasu zostało niewiele. Teraz najważniejsze pytanie, czy się opłaca?
Oczywiście, że warto. Program stypendialny poza właśnie korzyściami finansowymi daje ogromne możliwości rozwoju i awansu.
Studenci podczas studiów odbywają szkolenie podstawowe w ramach dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, przystępują do programu Legii Akademickiej, zostają podoficerami, następnie oficerami Wojska Polskiego. I co najważniejsze, po zakończonych studiach mają zagwarantowaną dobrze płatną pracę już jako oficer Wojska Polskiego.
Oczywiście są plusy i minusy, chociaż te minusy dla niektórych też będą plusami, ale najważniejsze, 3000 miesięcznie przez cały okres studiów to naprawdę solidne wsparcie. Pewna robota po studiach, nie musisz biegać, martwić się o zatrudnienie, czy ewentualnie gdzieś znajdziesz pracę. Możliwość kariery w wojsku, a co za tym idzie stabilne zarobki, emerytura, benefity. Jeżeli jesteś pewien, czy chcesz związać się z armią na dłużej, to warto się zastanowić, czy ewentualnie z tego programu nie skorzystać. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że udało się wyjaśnić, jak działa program stypendialny MON i kto może skorzystać z tej szansy. Jeśli masz pytania, pisz w komentarzach. Jeśli znasz kogoś, kto może być zainteresowany tym programem, podeślij mu ten odcinek, niech zobaczy, niech obejrzy. A jeśli temat Cię interesuje, to koniecznie sprawdź szczegóły na stronach mon.gov.pl lub Wojskowych Centrów Rekrutacji. Dzięki za wysłuchanie, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i łapie w górę. Oczywiście dziękujemy Rzecznikowi Ośrodka Zamiejscowego w Poznaniu CWCR-u za odpowiedzi na nasze pytania. Jeżeli chcecie o coś jeszcze dopytać, piszcie w komentarzach, prześlę je do pana kapitana, żeby udzielił kompetentnej odpowiedzi. Wszystkiego dobrego, widzimy się niebawem. Do zobaczenia.